Aby wygenerować przelew dla niezapłaconych dokumentów, musimy zaznaczyć dokumenty, które nas interesują i klikamy Pobierz przelewy. Musimy pamiętać, aby wybrać konto bankowe naszej firmy, jak i musimy pamiętać o tym, aby dobrze były ustawione konta na poszczególnych dokumentach do firmy dostawcy. Możemy określić datę płatności lub zostawić, aby była taka jak na dokumentach. Zaznaczamy, czy po wygenerowaniu faktury są oznaczone jako zapłacone. Możemy również ustawić płatność podzieloną split payment. Jeżeli ustawimy takową, niestety nie będziemy mieli możliwości połączenia płatności, rozłączenia płatności, modyfikowania kwoty. Aby przelewy wyszły poprawnie, musimy zwrócić uwagę na kolumnę uwagi, aby dane wszystkie były poprawne. Jeżeli będzie coś nie tak, wyskoczą nam komunikaty z błędami opisanymi. Jeśli wszystko zgadza się i jest poprawne, klikamy Generuj. Następnie, jeśli wszystko jest w tej tabelce OK, nie ma nic na czerwono w uwagach, klikamy Pobierz i zapisujemy sobie plik przelewowy na dysku i importujemy go do naszego banku. Po wygenerowaniu takiego przelewu, po przejściu na listę dokumentów, nasze dokumenty, faktury zostaną oznaczone jako zapłacone. Gdy dostaliśmy informację, że firma, której sprzedawaliśmy towar, zapłaciła nam za zakupione rzeczy, możemy rozliczyć sobie płatność. W tym celu zaznaczamy dokumenty, które zostały opłacone. Przechodzimy na zmiany zbiorcze i klikamy Oznacz jako zapłacone. Możemy tutaj również wysłać podziękowanie, ewentualnie zaznaczyć tylko tak, jeżeli zostały faktycznie zapłacone. Dostaliśmy informację, że zmieniono status. Odświeżamy listę i mamy zaznaczone faktury jako zapłacone.